Jakie działania musimy podejmować, żeby ludzie ostatecznie trafiali do nas na stronę i żeby zostawiali kontakt do siebie, żeby pisali do nas, wypełniali formularz, że są zainteresowani naszymi usługami. Cały marketing, który mamy, który teraz robimy, on jest na to nastawiony. Ten ruch na stronie my, my jakby generujemy poprzez marketing, o którym zaraz trochę szerzej powiem, no i przez pozycjonowanie siebie. Cyklicznie, systematycznie ten content marketing e, robimy, czyli cały czas tworzymy taką wartościową treść. To powoduje, że gdzieś tam systematycznie pniemy się w górę w tych, w tych wynikach wyszukiwania i, i ten nasz, ta nasza widoczność jest coraz większa. No to wpływa po prostu na większy ruch na, na stronie i na większą ilość leadów. Drugą taką odnogą jest wszystkie te działania marketingowe, taki występ u ciebie, systematyczne prowadzenie mediów społecznościowych. Ja akurat skupiam się na LinkedInie, webinary, wywiady, produkcja treści na zewnętrznych serwisach, produkcja wideo i u siebie na naszych kanałach i na zewnętrznych kanałach. Napisaliśmy książkę o S E O i ją można mhm. normalnie kupić, ale nie pisaliśmy jej, naszym celem podczas jej pisania nie było to, żeby ludzie ją kupowali. Naszym, myśmy mieli cel marketingowy, tak? Czyli piszemy książkę, żeby zbudować w oczach rynku, czyli naszych klientów, wizję tego, że my jesteśmy ekspertem, no bo jak ktoś pisze książkę, to automatycznie kojarzy się z tym, że jest w tym bardzo, bardzo dobry.